Port lotniczy we Wrocławiu. To tutaj na nowy terminal przylecą na Mistrzostwa Europy w piłce nożnej drużyny piłkarskie, które będą rozgrywały mecze we Wrocławiu. Tutaj przylecą również tysiące kibiców z całego świata. Z lotniska na wrocławski stadion autostradą jedzie się zaledwie 10 minut. Na arenie rozgrywane będą mecze w fazie grupowej Euro 2012. Przejazd ze stadionu do Trzebnicy trwa tylko 25 minut. Doskonałe połączenie komunikacyjne czyni Trzebnicę bardzo atrakcyjną. Trzebnica to spokojne i przyjazne 12-tysięczne miasto. Ze względu na swój klimat i walory przyrodnicze była to niegdyś znana miejscowość uzdrowiskowa. Dzisiaj to nowoczesne, szybko rozwijające się miasto. Trzebnica ma bogate dziedzictwo historyczne i kulturowe. Przykładem tego jest tutejsze Międzynarodowe Sanktuarium Świętej Jadwigi Śląskiej oraz klasztor sióstr Boromeuszek położony na szlaku cysterskim. Jest to największa tego typu budowla w Europie Środkowej. Trzebnica posiada profesjonalny ośrodek treningowy spełniający standardy organizacji UEFA. Znajduje się tutaj kompleks dwóch nowych profesjonalnie przygotowanych boisk do piłki nożnej. Pełnowymiarowa płyta główna z naturalną murawą oraz oświetlone boisko treningowe z syntetyczną nawierzchnią. Istnieje możliwość wydzielenia całej strefy na wyłączność przebywającej w Trzebnicy Federacji Piłkarskiej.
Trzebnica to gmina mocno wspierająca sport. Obiekt, na którym się obecnie tutaj znajdujemy, spełnia wszelkie kryteria wymogów UEFA. Przede wszystkim jest to obiekt oddalony od terenów zabudowanych. Posiada dwa boiska, jedno boisko o wspaniałej nawierzchni trawiastej, na której można odbywać treningi i mecze, i drugie boisko o nawierzchni sztucznej, w pełni oświetlone, gdzie można również odbywać treningi i mecze nawet wieczorową porą.
Kompleks boisk jest rekomendowany przez Orły Górskiego, legendarną drużynę reprezentacji Polski, która zdobywała medale na Mistrzostwach Świata i Olimpiadach.
Ten ośrodek, mam nadzieję, i będziemy trzymali kciuki za Trzebnicę, by stał się bazą którejś z drużyn startujących w Mistrzostwach Europy.
Teraz będziemy przyjeżdżali z przyjemnością, jak widzimy takie boisko.
To jest wielka przyjemność wyjść na taką płytę i poklepać, jak to my mówimy w środowisku piłkarskim, tą piłką, która nie skacze, nie ucieka, nie robi jakichś tam psikusów. No. Jedna wielka przyjemność.
Z centrum treningowego można korzystać również wieczorami. Dla piłkarzy przygotowano profesjonalną i w pełni wyposażoną siłownię. Kompleks basenów pozwoli zawodnikom zrelaksować się po treningu. W Trzebnicy będą mieli do indywidualnej dyspozycji basen sportowy o powierzchni ponad 300 m2, basen rekreacyjny oraz basen zewnętrzny o powierzchni 700 m2. Sauny, jacuzzi i spa bez wątpienia pozwolą utrzymać dobrą formę i odpocząć po meczu czy treningu. Trzebnicę otacza od południa las bukowy, będący źródłem czystego i świeżego powietrza. Tworzy doskonałe warunki do uprawiania wszelkich form rekreacji. W bezpośrednim sąsiedztwie kompleksu basenów oraz terenów rekreacyjnych znajduje się czterogwiazdkowy hotel pobytowy o podwyższonym standardzie. Piłkarze będą mieli do dyspozycji m.in. 130 miejsc noclegowych, restaurację, salę konferencyjną i gabinet odnowy biologicznej. Dla podniesienia komfortu pobytu piłkarzy na czas Euro 2012 malownicze okolice Lasu Bukowego wraz z hotelem pobytowym będą przeznaczone jedynie dla nich, tworząc specjalną, odizolowaną strefę pobytowo-relaksacyjną. Cisza, spokój oraz bliskość wrocławskiego stadionu to główne atuty Trzebnicy jako ośrodka pobytowego dla drużyny piłkarskiej na Euro 2012. Profesjonalna infrastruktura sportowa, nowoczesny hotel pobytowy, malownicze tereny rekreacyjno-wypoczynkowe oraz gościnność gospodarzy sprawiają, że Trzebnica jest idealnym miejscem pobytowym dla drużyny piłkarskiej.
Legendy polskiej piłki nożnej Orły Górskiego polecają Trzebnicę jako doskonały ośrodek pobytowy na Euro 2012. To mistrzowskie miasto dla mistrzów futbolu.